Była sobie malutka czarownica, która miała tylko sto dwadzieścia siedem lat. A to, jak na czarownicę, jest naprawdę bardzo mało. Mieszkała w zaczarowanym domku, który stał samotnie w głębi lasu. Był to niewielki domek, ale malutkiej czarownicy zupełnie wystarczał i wcale nie marzyła o piękniejszym. Miał wspaniale pochylony dach, koślawy komin i klegocące okiennice. Z tyłu za domkiem stał piec do pieczenia chleba. Pieca oczywiście nie mogło zabraknąć. Domek bez takiego pieca nie nadawałby się do zamieszkania dla żadnej czarownicy. Malutka czarownica miała też kruka, który umiał mówić. Nazywał się Abraksas i potrafił powiedzieć nie tylko dzień dobry albo dobry wieczór, jak każdy zwyczajny kruk, który nauczył się mówić, ale o wiele więcej. Malutka czarownica bardzo go ceniła, ponieważ był wyjątkowo mądrym krukiem. O każdej sprawie miał własne zdanie i wypowiadał je prosto z mostu. Około sześciu godzin dziennie malutka czarownica poświęcała na to, żeby się wprawiać w czarowanie, które nie jest łatwą sztuką i kto chce się jej nauczyć, musi być bardzo pilny. Najpierw trzeba opanować łatwiejsze czarodziejskie sztuczki, a później zabrać się do tych trudniejszych. Należy przestudiować całą księgę czarów strona po stronie, nie opuszczając nawet jednego wiersza. Malutka czarownica była dopiero na dwieście trzynastej stronie księgi czarów. Wprawiała się właśnie w wywoływanie deszczu. Siedziała na ławce pod piecem, trzymała księgę na kolanach i czarowała. Kruk Abraksas siedział obok niej i był bardzo niezadowolony.
Przecież miałaś zrobić deszcz, krakał z wyrzutem. A co ty wyczyniasz? Za pierwszym razem spadły białe myszy, za drugim żaby, a za trzecim jodłowe szyszki. Ciekaw jestem, czy przynajmniej teraz uda ci się sprowadzić prawdziwy deszcz. Malutka czarownica po raz czwarty zabrała się do wywoływania deszczu. Wyczarowała na niebie chmurę, ściągnęła ją bliżej, a kiedy chmura znalazła się dokładnie nad jej głową, zawołała: Deszczu, padaj! Chmura rozdarła się i lunęła maślanką. Maślanka! Zaskrzeczał kruk. Zdaje się, żeś już zupełnie zwariowała. Co jeszcze będzie padało? Może klipsy do suszenia blizny? A może szewskie szpilki? Żeby to chociaż były rodzynki albo okruchy bułki. Musiałam się przy czarowaniu przejęzyczyć, tłumaczyła się malutka czarownica. Zdarzało się jej i przedtem od czasu do czasu pomylić. Ale żeby aż cztery razy z rzędu, jak teraz? Przejęzyczyć, przedrzeźniał ją kruk. To ja ci powiem, w czym rzecz. Jesteś po prostu roztargniona. Kto przy czarowaniu myśli o wszystkim innym, a nie o tym, co trzeba, musi się pomylić. Powinnaś się trochę bardziej skupić. Tak myślisz? Odrzekła malutka czarownica i gwałtownie zamknęła za książkę. Masz rację, zawołała, błyskając oczami pełnymi złości. Rzeczywiście, nie mogę się skupić. A wiesz dlaczego? Bo jestem wściekła. Wściekła? Zapytał kruk. Na kogo? Złości mnie, odparła malutka czarownica, bo dziś jest noc Walpurgi i wszystkie czarownice spotykają się na tańcach w Blocksbergu. No i co? I powiedziały, że jestem jeszcze za mała na tańce. Nie chcą, żebym tam poleciała i tańczyła razem z nimi. Kruk próbował pocieszyć malutką czarownicę. Zastanów się, mówił. Mając tylko sto dwadzieścia siedem lat, nie możesz żądać, żeby cię duże czarownice traktowały jak dorosłą. Zaproszą cię na tańce, kiedy będziesz starsza. Wtedy pozwolą ci na wszystko. Jeszcze czego? Ja chcę być tam dzisiaj! Wykrzyknęła malutka czarownica. Rozumiesz?
Jeżeli coś jest niemożliwe, to trzeba to sobie wybić z głowy, zakrakał kruk. Czy wściekłością coś zmienisz? Bądź rozsądna. Co właściwie chcesz zrobić? Wiem, co zrobię. Polecę dziś w nocy na Blocksberg. Kruk się przestraszył. Na Blocksberg? Przecież tego właśnie zabroniły ci czarownice. Chcą się bawić wyłącznie w swoim towarzystwie. Pchi! Zawołała malutka czarownica. Dużo jest rzeczy zabronionych. Ale jeżeli nie dam się złapać... Złapią cię, przepowiadał kruk. Ach, głupstwo, odparła czarownica. Wsunę się między inne czarownice, kiedy już będą tańczyły i odlecę do domu, zanim się wszystko skończy. W zamieszaniu, jakie dziś w nocy zapanuje na Blocksbergu, nikt mnie nie zauważy. Malutka czarownica nie dała się przekonać mądremu krukowi Abraksasowi i poleciała nocą na Blocksberg. Wszystkie duże czarownice już się tam zebrały. Z rozwianymi włosami i trzepoczącymi spódnicami tańczyły wokół zaczarowanego ogniska. Było ich tam pięć albo sześć setek. Czarownice górskie, leśne, błotne, czarownice od suszy, od mgły, od burzy, od wiatru, od ziół. Kręciły się w dzikim wirze, wymachiwały miotłami i śpiewały heja, heja, hop. Wrzeszczały, pohukiwały, pobekiwały, a także waliły piorunami i ciskały błyskawice. Malutka czarownica wmieszała się niezauważona w taneczny korowód. Śpiewała na całe gardło heja, heja, hop. Wirowała wokół zaczarowanego ogniska. Myślała sobie, gdyby mnie teraz zobaczył Abraksas, to by dopiero zrobił wielkie oczy. Może nawet wszystko skończyłoby się dobrze, gdyby malutka czarownica nie weszła w tańcu w drogę swojej ciotce. Rum, brum, trach! Czarownica od burzy. Ciotka Rum, brum, trach nie znała się na żartach. Była zawsze nadęta i zła.
Patrzcie no, a to niespodzianka! Krzyknęła, gdy spostrzegła malutką czarownicę w tanecznym kole. Czego tu szukasz? Odpowiadaj. Czy nie wiesz, że takim smarkulom jak ty wejście na Blocksberg jest dziś wzbronione? Ciotko, nie zdradź mnie, prosiła przestraszona malutka czarownica. Nic z tego, odrzekła Rum Brum Trach. Musisz być ukarana za swoje zuchwalstwo. Inne czarownice, słysząc tę rozmowę, zaciekawione otoczyły je kołem. Wściekła Rum Brum Trach opowiedziała im, co się stało i spytała, co należy zrobić z nieproszonym gościem. Trzeba ukarać tę smarkulę, zawołały czarownice od mgły. Zaprowadzić ją do najważniejszej czarownicy, wrzeszczały czarownice górskie. Oczywiście, krzyczały wszystkie jedna po drugiej. Chwyćcie ją i do najważniejszej. Nie pomogły żadne prośby ani błagania malutkiej czarownicy. Ciotka Rum Brum Trach złapała ją za kołnierz i zawlokła do najważniejszej czarownicy. Najważniejsza siedziała na tronie zrobionym z pogrzebaczy. Ze zmarszczonymi brwiami wysłuchała opowiadania Rum Brum Trach i grzmiącym głosem zwróciła się do malutkiej czarownicy. Odważyłaś się w dzisiejszą noc przybyć na Blocksberg, chociaż jest to zakazane czarownicom w twoim wieku. Skąd przyszedł ci do głowy taki pomysł? Sama nie wiem, drżąc ze strachu, odpowiedziała malutka czarownica. Tak bardzo chciało mi się tańczyć. Wsiadłam na miotłę i przyleciałam. Bądź więc łaskawa odlecieć, rozkazała najważniejsza czarownica. Znikaj stąd i to natychmiast, bo inaczej naprawdę się rozgniewam. Ale malutka czarownica wyczuła, że z najważniejszą czarownicą można się jakoś dogadać i zapytała. A czy przynajmniej w przyszłym roku będę tu mogła z wami tańczyć? Hmm, hmm, zastanowiła się najważniejsza czarownica.
Tego ci dzisiaj nie mogę obiecać, ale jeżeli przez ten czas staniesz się dobrą czarownicą, zobaczymy. Za rok, w przeddzień nocy Walpurgi, zwołam Radę Czarownic i wtedy cię przeegzaminuję. Ale egzamin nie będzie łatwy. Dziękuję ci, dziękuję. Za rok będę na pewno dobrą czarownicą, obiecała malutka czarownica. Wskoczyła na miotłę i chciała wracać do domu. Ale wówczas ciotka Rum Brum Trach zapytała najważniejszą czarownicę. Nie ukażesz tej zuchwałej smarkatej? A wszystkie inne czarownice zaczęły wołać. Ukaż ją! Kto bierze udział w tańcu czarownic bez pozwolenia, musi zostać ukarany. Mogłabyś tę bezczelną ropuchę wrzucić za karę do ognia, powiedziała ciotka Rum Brum Trach. A gdyby ją na kilka tygodni zamknąć, zawołała czarownica od suszy. Mam u siebie pusty kurnik. Wymyśliłam coś lepszego, rzekła czarownica od bagien. Dajcie ją mnie, a wsadzę ją po szyję w błoto. Nie, sprzeciwiły się czarownice od ziół. Powinniśmy podrapać jej twarz. To swoją drogą, parsknęły czarownice od wiatru, ale musi także dostać porządne lanie. Wierzbowymi rózgami, zasyczały skalnice. I miotłą na dodatek, doradziła ciotka Rum Brum Trach. Malutka czarownica zaniepokoiła się nie na żarty. Czym to się skończy? Słuchajcie, zabrała głos najważniejsza, kiedy się już wszystkie wygadały. Jeżeli żądacie, żeby ta mała została ukarana, żądamy tego, żądamy, wrzeszczały chórem czarownice, a najgłośniej ciotka Rum Brum Trach. Więc proponuję, żebyśmy po prostu zabrały jej miotłę. Niech wraca do domu piechotą. Będzie musiała iść trzy dni i trzy noce, zanim dotrze do swojego lasu. Wystarczająca kara. Niewystarczająca, powiedziała niezadowolona ciotka Rum Brum Trach. Jednak wszystkie inne czarownice uważały, że można na tej karze poprzestać. Odebrały malutkiej czarownicy miotłę i wrzuciły ze śmiechem do ogniska, a potem życzyły jej szczęśliwej podróży.
Ach, jaka długa była ta droga do domu. Trzy dni i trzy noce wędrowała malutka czarownica na obolałych nogach, a podeszwy jej bucików były całe w strzępach. Dopiero czwartego ranka dotarła do domu. Nareszcie wróciłaś, powitał ją kruk Abraksas. Siedział na kominie domu i z niepokojem czekał na swoją panią. Kiedy ją zobaczył, kamień spadł mu z serca. Rozwinął skrzydła i pofrunął na jej spotkanie. Ładna historia, zakrakał. Całymi dniami latasz po świecie, a ja tu siedzę i czekam jak głupi. Przyjrzał się uważnie malutkiej czarownicy i przeskoczył z nogi na nogę. Jak ty wyglądasz? Dlaczego kulejesz? Jesteś zakurzona od stóp do głowy. Czyżbyś wracała piechotą? Myślałem, że miałaś ze sobą miotłę. Miałam, westchnęła malutka czarownica. Jak to miałam? Co to znaczy? To znaczy, że przepadła. Miotła? Przepadła, powtórzyła malutka czarownica. Teraz kruk zrozumiał. Przekrzywił głowę i powiedział. Więc cię złapały. To było do przewidzenia. Dziwiłbym się, gdyby stało się inaczej. Na nic lepszego nie zasłużyłaś. Malutkiej czarownicy było już wszystko jedno. Spać, myślała tylko, spać. Powlokła się do izby i rzuciła się na łóżko. Hej, zdejmij chociaż te zakurzone łachmany! Oburzył się Abraksas, ale malutka czarownica już chrapała. Spała jak suseł, aż do następnego ranka. Kiedy się obudziła, Abraksas siedział na poręczy łóżka. Wyspałaś się? Zapytał. Trochę, odpowiedziała malutka czarownica, ziewając. Może wreszcie opowiesz, co się z tobą działo? Najpierw zjem śniadanie. Z pustym żołądkiem bardzo trudno opowiadać. Nie spiesząc się, malutka czarownica zjadła obfite śniadanie. Kiedy pomimo najlepszych chęci nie mogła już więcej zmieścić, odsunęła talerz i wszystko opowiedziała.
Miałaś szczęście przy swojej lekkomyślności, powiedział Abraksas. Pamiętaj jednak, że do przyszłego roku musisz stać się dobrą czarownicą. Postaram się, obiecała. Od dziś będę się uczyła nie sześć, ale siedem godzin dziennie. A oprócz tego muszę jeszcze zrobić coś bardzo ważnego. Co takiego? Malutka czarownica wykrzywiła ze złością twarz i wycedziła przez zaciśnięte zęby. Muszę się zemścić. Na kim? Na ciotce Rum Brum Trach. To ten potwór jest wszystkiemu winien. Ona mnie wydała, tylko ona. To przez nią mam obolałe nogi i zdarte zelówki. To ona podjudzała przeciwko mnie inne czarownice. Ona pierwsza zażądała, żeby mnie najważniejsza czarownica ukarała. Nawet odebranie miotły jej nie wystarczyło. Wszystkiego jej było mało. Tak, powiedział kruk, postąpiła podle. Ale mścić się za to? Zaczaruję ją tak, że będzie miała świński ryj, ośle uszy, cielęce kopyta, kozią brodę i krowi ogon. Syczała malutka czarownica. Krowi ogon i kozia broda, prychnął drwiąco mądry kruk. Cóż to znaczy dla tej pioruńskiej ciotki? Jest przecież czarownicą, jak ty, i w mgnieniu oka potrafi wszystko odczarować. Tak sądzisz? Malutka czarownica zrozumiała, że oślimi uszami i cielęcymi kopytkami niewiele zwojuje. Masz rację, powiedziała, ale wpadłam na jeszcze lepszy pomysł. Ciotka Rum Brum Trach zostanie unieszkodliwiona na dobre. Nie wierzysz? Możliwe, odrzekł Abraksas, ale obawiam się, że jeżeli zrobisz coś złego ciotce Rum Brum Trach, to gorzko tego pożałujesz. Dlaczego? Zawołała zdziwiona malutka czarownica. Bo obiecałaś najważniejszej, że zostaniesz dobrą czarownicą. A dobre czarownice nie robią nic złego. Wbij to sobie do głowy. Malutka czarownica spojrzała niepewnie na mądrego kruka. Mówisz poważnie? Oczywiście, powiedział Abraksas. Na twoim miejscu dobrze bym się nad tym zastanowił.